Ja pierdolę.
Takie pożegnanie robimy.
A to jest ten sprzęt.
Leć po Czekaj, czekaj. Pozwólmy, że aluminiowa rama Kona. Tutaj widzimy amortyzator.
Nie, daj tą kamerkę, ja tu będę rządził, pozwól.
Tu, tutaj widzimy amortyzator.
Najlepszy rower Ukraina.
E. Tu widzimy amortyzator dwukółkowy Brembo Bomber.
Marzocchi Junior T.
Tak. Widzimy też e, bardzo dobre korbowody.
Al alufelgi.
Do te korbowody mają.
Aluminiowe felgi firmy M T X.
I co najważniejsze, uniwersalne siodełko. Można siedzieć w nią.
Samopoziomujące się.
Tak.
Ostatni dzwonek śmierci.
Opony, kurde, jak widać mają bardzo...
Mostek Da Bomb,
O, o, opony, jak widać, mają bardzo duży bieżnik. E, nie powinien wypaść z trasy podczas e, zjazdu z takiej oto wysokości.
<laughs> Takiej oto wysokości. No to dawaj.
No i co najważniejsze, bagażnik.
który chroni przed yy, upadkiem.
Tak. Mianowicie, jeśli miałby spaść jajami, jajami na ramę, to lepiej niech spadnie jajami na bagażnik.
Jest to ostatnia deska ratunku. Tak.
A tu jest, proszę państwa, ten wyczynowiec.
Tu jest ten oto pan, który kocha downhill od urodzenia.
Niech, niech mnie ktoś, niech mnie ktoś przytuli.
Aaaa.
A oto nasza rampa.
Nie wchodź po tym!
Oto nasza rampa, która zmierza wprost do jeziora na Bolejnach. Jest to solidna, jakże bezpieczna konstrukcja zrobiona przez samego Zido. Tak.
Nie, koniec, ja się mieszczę.
I Grzesia.
Zmieścisz się, musisz.
To mi rower.
No to co? No to trzeba zaczynać.
I przybliżcie mu.
Niech Bóg ma wyczynowca w swojej opiece.
Proszę bardzo. No wiem.
To wy to na, na YouTube dacie?
No.
A, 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 tak.
A jak to się pauzuje?
Bolejne skoki wyczynowe napiszcie, żeby ja...
Um.
Ale to już było.
Póki jest. Ukraina masz. Ja się boję, że on w to nie trafi.
No tak samo jak się wyjebie.
Nie, może nie do widzenia.
Downhill Poland Open is open.
Tutaj widzimy grupę panów. Dupy szaleją! <laughs> Jakiego pana?
To Dawid, podejdź bliżej, to było widać.
Nie, to będzie dobre.
Jak on trafi,
Ty, Dawid! E, Gutek, stań tu!
Dawaj, jedzie!
Pasiu, odejdź, odejdź, nie wchodź w kadr.
Dobrze, super kadrów. Jeszcze! Pani, pani!
A niech ktoś go wyciągnie.